Z Maryją we wspólnocie Kościoła. To hasło 23. Ogólnopolskiej Pielgrzymki NSZZ Solidarność do Matki Bożej Licheńskiej. Z Podbeskidzia wyruszyły dwa autokary.
Patrząc na naszą historię, na te trudne czasy, które doświadczyliśmy, to ten naród przetrwał dzięki łasce Bożej.
Znam bardzo dużo młodych ludzi, którzy się śmieją z tego. Ale wiem jedno, że jeżeli nie obronimy teraz rodziny, to ten świat legnie. Legnie w gruzach.
Liczę na Ciebie, ufam Tobie i nie zawiodę się.
Jak i w latach ubiegłych, tak i teraz po drodze zatrzymały się w Bazylice Kolegiackiej Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Kaliszu. Jest to narodowe sanktuarium świętego Józefa z Nazaretu. Znajduje się tutaj obraz świętej rodziny, przed którym w czerwcu 1997 roku modlił się papież Jan Paweł II. Co roku świątynię odwiedza ponad 200 tysięcy pielgrzymów z całej Polski. W końcu święty Józef to patron rodziny. W Licheniu, gdzie spotkała się już cała ogólnopolska pielgrzymka Solidarności, inauguracją była wspólna droga krzyżowa.
I drodzy moi, dzisiaj na tej drodze krzyżowej pragniemy szukać prawdy najpierw w sobie, abyśmy mieli co podarować drugiemu człowiekowi.
Przy tej okazji rozważano słowa patrona Solidarności, błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki.
Który się za nas cierpiał rany. Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany.
Prosimy Cię, Panie Jezu Chryste, by życie nasze było ciche i pokorne na wzór serca Bożego.
Boże Cię przybiły, lecz mój grzech.
Modlić się, gdy inni przeklinają. Pomóc, gdy inni nie chcą tego czynić. Przebaczyć, gdy inni nie potrafią.
Stacja czwarta. Jezus spotyka matkę swoją.
W żaden sposób nie mógł pomóc swojemu jedynemu dziecku.
Szymon był niechętny, ale nie miał wyjścia, gdyż taki niezadowolony spojrzał w oczy Jezusa.
Na wieczne czasy bądźże pochwalony.
Proszę, daj mi odwagę, by podobnie jak Weronika spieszył pokrzywdzonym i słabszym z ratunkiem.
Tak mnie skrusz, tak mnie złam, tak mnie wypal, Panie, byś został tylko Ty, byś został tylko Ty, jedynie Ty.
Ej, przycisk kogo ciężki, ej, ludzkich grzechów brzemię.
Modlił się za swoich prześladowców. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią.
Do krzyża drewnianego, ej, cedru zrobionego, ty z krzyża wzywał Ojca swojego.
Po co nam Bóg?
Bez Pana Boga nie da się normalnie żyć.
Bóg jest wszystkim. To jest życie.
Jak jedziesz na dół w kopalni, to nikt ci nie powie dzień dobry, tylko szczęść Boże, bo się poddajemy woli Pana Boga.
Bóg jest miłością.
A jak upadniemy, to kto nas podniesie? No Bóg jest po to właśnie, żeby w tych trudnych chwilach można się było do kogoś zwrócić. I dzisiaj jesteśmy tu w Licheniu, żeby oddać cześć Maryi, ale z drugiej strony, żeby szukać wsparcia w tej pracy naszej, czasami w życiu, czasami w naszych rodzinach.
Wystarczy się do Niego zwrócić. Trzeba mieć Go w sercu, trzeba Go miłować prawdziwie. My tu po to przyjeżdżamy od przynajmniej 20 lat ze Śląska.
Przez uczestnictwo w takich wyjazdach pielgrzymkowych pokazujemy, że wierzymy, nie wstydzimy się wiary. Dzisiaj jest bardzo trudno dać świadectwo wiary.
Przyjechałam tutaj do Lichenia w swojej osobistej intencji Panu Bogu podziękować za uzdrowienie. Zachorowałam bardzo ciężko i tak się złożyło, że po prostu opieka cały czas Pan Bóg nade mną czuwa.
To jest tak od tej pielgrzymki do następnej pielgrzymki.
Dużo młodzieży odchodzi od Boga. Stają się, dla nich Bogiem jest mamona, wolność, swoboda. A co pod tą wolnością rozumią?
I jeżeli On jest na pierwszym miejscu, to wszystko inne jest na właściwym.
W niedzielnej Eucharystii przed Bożym Ołtarzem i stojącą za nim Matką Bożą Licheńską pokłoniło się ponad 70 pocztów sztandarowych Solidarności z całej Polski.
Wprowadzono też relikwie błogosławionego Jerzego Popiełuszki. W tym roku przypada 40. rocznica jego męczeńskiej śmierci. Tej mszy świętej przewodniczył prymas Polski arcybiskup Wojciech Polak.
Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Lepiej się uciekać do Pana, niż pokładać ufność w człowieku. Lepiej się uciekać do Pana, niż pokładać ufność w książętach.
I nastanie jedna owczarnia, jeden pasterz.
Solidarność to przecież obecność. To pomoc zwłaszcza wtedy, kiedy pojawiają się trudności. Solidarność to jest być przy drugim. Solidarność to także prawdziwa znajomość dzisiejszych spraw i problemów ludzi pracy, a nade wszystko spraw konkretnego człowieka, jego życia, jego zmagań, jego lęków, jego nadziei. Solidarność to wreszcie życie wprost darowane dla drugiego, odważnie i bez lęku. Pamiętamy te słowa. Ku pamięci pokoleń zostawił nam je święty Jan Paweł II, że solidarność to właśnie jeden i drugi. To brzemię niesione razem, we wspólnocie, nigdy jeden przeciw drugiemu, jedni przeciw drugim i nigdy przez człowieka samotnie.
Za to ci dziś składam dziękczynienie, bo Tyś mego Synie zbawienie. Za to ci dziś składam dziękczynienie.
Po mszy złożono kwiaty pod pomnikiem patrona Solidarności.